Mieszko R., 22-letni student trzeciego roku prawa na Uniwersytecie Warszawskim, oskarżony o brutalne zabójstwo pracownicy uczelni, był postrzegany przez znajomych jako cichy i wycofany. Pochodził z Gdyni, gdzie uczęszczał do renomowanych szkół i osiągał bardzo dobre wyniki w nauce. Jego ojciec jest prawnikiem, a matka nauczycielką akademicką na Pomorzu. Znajomi z czasów szkolnych i studenckich opisują go jako osobę zamkniętą w sobie, z niewielkim gronem znajomych. Interesował się historią, militariami oraz filmami gore, które charakteryzują się brutalnymi scenami przemocy. Podczas zajęć online w czasie lockdownu pokazywał swój pokój, w którym na ścianie wisiały różne rodzaje broni, w tym maczeta. W dniu ataku Mieszko R. miał przy sobie siekierę, noże oraz bagnet, a także książkę Dialogi konfucjańskie. Prokuratura poinformowała, że motywy jego działania były irracjonalne, co skłoniło śledczych do złożenia wniosku o obserwację psychiatryczną. Sąsiedzi z warszawskiego osiedla, gdzie mieszkał, opisują go jako osobę zamkniętą, która unikała kontaktu z innymi mieszkańcami. Zawsze wchodził do mieszkania przez garaż, co wzbudzało ich zdziwienie. Wykładowczyni z Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego, która prowadziła zajęcia z Mieszkiem R., stwierdziła, że na jej zajęciach nie wyróżniał się niczym szczególnym i zachowywał się spokojnie. Podkreśliła jednak, że na uczelni brakuje procedur i szkoleń dla wykładowców w zakresie reagowania na nietypowe zachowania studentów. Obecnie Mieszko R. przebywa w areszcie, a śledztwo w jego sprawie jest w toku. Prokuratura oczekuje na wyniki badań psychiatrycznych, które mają pomóc w ustaleniu jego poczytalności w chwili popełnienia zbrodni. Według relacji świadków Mieszko R. po zatrzymaniu był spokojny, nie stawiał oporu i patrzył w jeden punkt, nie okazując żadnych emocji. Prokurator Piotr Skiba określił jego motywy jako irracjonalne, co skłoniło śledczych do złożenia wniosku o obserwację psychiatryczną. Wstępne ustalenia wskazują, że podejrzany nie leczył się psychiatrycznie i nie zażywał leków w ostatnim roku. Sąsiedzi z warszawskiego osiedla, gdzie mieszkał Mieszko R., opisują go jako osobę zamkniętą, która unikała kontaktu z innymi mieszkańcami. Zawsze wchodził do mieszkania przez garaż, co wzbudzało ich zdziwienie. Po ujawnieniu jego tożsamości na drzwiach jego mieszkania pojawiły się napisy takie jak „Zabójca” i „Zdechnij”. Mieszko R. interesował się historią, militariami oraz filmami gore.
Na Instagramie obserwował konta związane z Konfederacją, marką Red is Bad i Młodzieżą Wszechpolską. Na zdjęciu profilowym na Facebooku widać go podczas marszu patriotycznego. Prokurator Skiba zasugerował, że Mieszko R. mógł wybrać Uniwersytet Warszawski jako miejsce zbrodni, ponieważ czuł się tam bezpiecznie i akceptowany. Nie ma jednak dowodów na to, że znał swoją ofiarę. Do tragedii doszło w środę, 7 maja 2025 roku, około godziny 18:40 na terenie kampusu Uniwersytetu Warszawskiego przy krakowskim Przedmieściu. Mieszko R. zaatakował siekierą 53-letnią pracownicę administracji uczelni, która zamykała drzwi do audytorium Maximum. Kobieta zmarła na miejscu w wyniku odniesionych obrażeń. Na pomoc kobiecie ruszył 39-letni pracownik Straży Uniwersyteckiej, któremu napastnik również zadał dotkliwe rany. Mężczyzna w stanie ciężkim trafił do szpitala, jednak jego stan zdrowia uległ poprawie. Policja zatrzymała podejrzanego 4 minuty po zgłoszeniu, a w akcji brał udział także funkcjonariusz Służby Ochrony Państwa. Śledczy zabezpieczyli monitoring oraz nagrania z telefonów komórkowych świadków zdarzenia. Przesłuchano kilkunastu świadków i zabezpieczono narzędzia zbrodni. Prokuratura postawiła Mieszkowi R. 3 zarzuty: zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem, usiłowania zabójstwa oraz znieważenia zwłok. Za pierwszy zarzut grozi od 15 lat więzienia do dożywocia, za drugi taka sama kara, za trzeci kara grzywny, ograniczenia wolności lub do 2 lat więzienia. W odpowiedzi na tragedię Uniwersytet Warszawski ogłosił dwutygodniową żałobę, odwołując wszystkie imprezy, w tym Juwenalia i Noc Muzeów. Rektor uczelni, profesor Alojzy Z. Nowak, zapowiedział zaangażowanie uniwersytetu w organizację ostatniego pożegnania ofiary oraz pomoc materialną dla jej dzieci. Społeczność akademicka jest wstrząśnięta wydarzeniem, a studenci i pracownicy uczelni złożyli kwiaty i znicze w miejscu tragedii, oddając hołd zamordowanej kobiecie. Władze uczelni oraz Ministerstwo Nauki planują omówić kwestię bezpieczeństwa na uczelniach w Polsce, aby zapobiec podobnym tragediom w przyszłości.
W miarę jak sprawa zaczęła przyciągać uwagę mediów i opinii publicznej, w internecie zaczęły pojawiać się rozmaite spekulacje i pogłoski, z których część miała charakter wyjątkowo sensacyjny. W sieci krążyły niezweryfikowane informacje sugerujące, że sprawca miał dopuścić się nie tylko brutalnego ataku, ale również aktu kanibalizmu. Inne plotki mówiły o tym, jakoby w momencie zdarzenia mężczyzna znajdował się pod wpływem środków odurzających lub substancji psychoaktywnych. Warto jednak stanowczo podkreślić, że żadne z tych doniesień nie zostały potwierdzone przez prokuraturę ani przez policję, a przedstawiciele organów ścigania od początku apelowali o powściągliwość w rozpowszechnianiu niesprawdzonych treści. Takie informacje mogą nie tylko budzić niepotrzebną panikę, ale także szkodzić śledztwu i osobom zaangażowanym w sprawę. Śledczy nie poinformowali dotąd o obecności żadnych substancji w organizmie podejrzanego, a ewentualne wyniki badań toksykologicznych pozostają, na tym etapie, nieznane opinii publicznej. W tego typu sprawach warto zachować ostrożność i opierać się wyłącznie na oficjalnych komunikatach instytucji państwowych, unikając przedwczesnych ocen i domysłów. To tragiczne wydarzenie wstrząsnęło nie tylko społecznością akademicką, ale i całym krajem. Brutalność tej zbrodni, bezbronność ofiary i bezsensowność czynu budzą głęboki smutek i sprzeciw. Dziś nasze myśli kierujemy przede wszystkim do rodziny zamordowanej kobiety, do jej dzieci, bliskich i współpracowników. Stracili oni osobę, która przez lata była częścią uniwersyteckiej wspólnoty, zawsze pomocną, ciepłą i zaangażowaną. Miejmy nadzieję, że śledztwo przyniesie pełne wyjaśnienie tej sprawy, a sprawca, jeśli sąd uzna jego winę, poniesie sprawiedliwą i adekwatną karę. Takie tragedie nie mogą być zapomniane. Muszą nas skłaniać do refleksji, ale też do działania, by uczelnie, miejsca pracy i przestrzeń publiczna były naprawdę bezpieczne. Dziękuję, że byliście dziś ze mną. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Kryminacji.